Cześć wam wszystkim, tu znowu xSKAY. Dzisiaj otworzymy sobie paczki w Ultimate za te siedemdziesiąt tysięcy. Więc dobra, przechodzimy do paczek. Zobaczymy, może trafimy Messiego Informa, bo akurat jest w drużynie tygodnia, więc zobaczymy, co będzie w pierwszej paczce. Jestem tego bardzo ciekawy. Co to jest? Caballero. To nie jest dobra paczka, chociaż on ma... Nie, on się nie sprzeda raczej. Wszystko do jednorazowych. I quicksell. Okej, druga paczka z Falcao. Zobaczymy, może Messi Inform, może Schweinsteiger. Przewijam. No, a może Pienaar. Eee, o, i Cardi, druga karta, duplikat. Dobra, jednorazowe. Słabo to wygląda, słabo. No i dobra, lecimy z kolejną paczką. Tym razem z Messi. Może Messi da nam Messiego informa. Zamykam oczy. Co z tego będzie? trzy, dwa, jeden i... You don't say. Szkoda gadać. O! To jest chyba najlepsza karta z tych wszystkich, z tej paczki. No słabo jest, słabo. Nie wiem, czy mam zrobić taką serię typu, że otworzymy, nie wiem, z pięć paczek takich, no i zagram z jeden mecz składem takim, jaki jest z tych paczek, nie? To taka ciekawostka, wczoraj mi się udało wejść w końcu do pierwszej ligi w FIFA.
Trudziłem się z tym ponad sześć miesięcy, jak nie lepiej, czyli pół roku, ale w końcu jestem, w końcu jestem. Jeszcze nie grałem w tej pierwszej lidze w ogóle. Ale Naldo! To nie jest dobra karta. Na razie to więcej warte są te kontrakty niż e, zawodnicy w tych paczkach. Hmm. Discard. Może z kimś innym. Kolejna paczka z Messi. Co to będzie? Klose! On za dużo warty nie jest. Czekajcie. No tak jak myślałem. I ogólnie powiedzcie, czy chcecie Ultimate'a na moim kanale. Bo moim zdaniem ja, ja nie mam nic przeciwko. Ja mogę e, nagrywać tego Ultimate'a. Sprawi mi to przyjemność. Tylko nie wiem, czy, co wy o tym sądzicie. Piszcie w komentarzach. Kolejna paczka z Alabą. No chyba najgorsza paczka dzisiaj. No w ogóle szczęścia nie mam, w ogóle. Jeszcze żadnej, żadnej karty nie daliśmy na listę transferową albo do klubu. To jest na serio słabo. Bilans mi się trochę poprawił. Jest sto czterdzieści wygranych, sto czterdzieści siedem przegranych, więc jest całkiem spoko. Nie wierzę w te paczki, co jest, co jest? Ale może kiedyś trafimy tą naszą paczkę. Ale to jeszcze chyba nie teraz.
No, w tej paczce będzie inform, ja wam mówię. Będzie inform? Nie będzie. S P na S P. Szkoda, szkoda. To już nam zostało siedemnaście ka. Trochę lipa. No. No i wszystko na discard jak zwykle. Może jeszcze uda się otworzyć te trzy paczki. To jakieś dobre muszą być ikonki. Cherry! No ostatnio mi z niej wyleciał inform. Gaitan co prawda, ale był inform. Może te-, teraz coś będzie. Tak jak myślałem. Co jest z tymi paczkami? Dwóch już raczej nie otworzymy. Jeszcze tą dam. Discard. Nie, nie uda się raczej otworzyć dwóch paczek. No to chyba ostatnia paczka z Messi. Zamykam oczy, co z tego będzie? Hmm. To nie jest ten jaj, to jest kolotura, więc on nie jest warty. Hmm. Ale to jest chyba najlepsza paczka dzisiaj, bo trafił nam się Walker. Hmm. No więc to jest najlepsza paczka. Ciekawe, czy uda nam się otworzyć jeszcze jedną. Byśmy potrzebowali na dyskarcie e, troszkę jeszcze monet. Czy starczy nam? Nie starczy. E, a więc ja się pokuszę o to. I sprzedam jakąś kartę stąd. Czekajcie. Mamy coś do sprzedania? Nie mamy, więc... Dobra, ostatnia paczka za pięć tysięcy. Jakąś dobrą ikonką. Dobra, niech będzie. No i co w niej będzie? Co w niej będzie? Nic nie będzie na pewno. No zakręć nam coś dobrego.
Szkoda gadać. Szkoda gadać. Najlepsza karta, jaka nam się trafiła, to Walker za siedem tysięcy. Nie, on jest za trzy już. Kiedyś był za siedem. No to... Hmm, dobra. No to cześć wam. Dzięki za ten odcinek, za to otwieranie paczek. Może w następnym będzie lepiej. Ogólnie napiszcie, czy chcecie tego więcej. Jeśli tak, to dajcie tam łapkę w górę na dole. No i dzięki, cześć. Trzymajcie się, na razie.